Zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Proszę o łapki w górę, o klikanie dzwoneczków i zapraszam Was do wysłuchania filmu na temat książki, nowej książki kardynała Saraha i Benedykta szesnastego, a właściwie ataku, jaki w mediach przeprowadzono na tych dwóch duchownych. Cześć, dziś chciałem skomentować sytuację, która wczoraj miała miejsce. Mianowicie ogłoszono, że ukaże się książka kardynała Roberta Saraha i papieża emeryta Benedykta szesnastego poświęcona celibatowi. Jak wiadomo, jest to teraz temat gorąco dyskutowany, podejmowany przez synod, może nawet jeżeli nie wprost, no to mamy te propozycje synodalne, które idą za oczekiwaniami Kościoła niemieckiego i dotyczą wyświęcania diakonów stałych, czy też viri probati, czyli świeckich mężczyzn, którzy są mężami, ojcami, ale mieliby teraz pełnić funkcje kapłańskie, głównie z tego powodu, że w Kościele niemieckim brakuje powołań, bo też brakuje w dużej mierze jakiejś żywej, żywej wiary. No i oczywiście ta książka, jeszcze nie znamy dokładnie jej treści, ale wiemy, że obaj autorzy optują za utrzymaniem celibatu, wskazują na wagę jego funkcjonowania w Kościele, jego znaczenie. Szczególnie zwracają uwagę, jak ważny jest ten znak radykalizmu kapłańskiego w młodych, żywych kościołach, które no nie są jeszcze takie rozleniwione, czy, czy nie są zepsute jakimś takim sekularyzmem głęboko postępującym. O książce pewnie będzie jeszcze czas powiedzieć, jeżeli ukaże się po polsku, to chętnie ją przeczytam, może jeżeli też dostanę do rąk ewentualnie po angielsku lub francusku, także, także o tym filmik może się uda zrobić wcześniej, ale moim zdaniem bardzo ciekawy wczoraj był, było zjawisko niesamowitego ataku, jaki przeprowadzono na Benedykta szesnastego i kardynała Saraha, ale bardziej na papieża emeryta. Przez media, przynajmniej przez część mediów przetoczyły się różnego rodzaju opinie na temat papieża, bardzo niechętne, mocno go krytykujące, no i robiące to w sposób nieuczciwy bardzo często. Jako przykład wybrałem sobie dwóch, dwóch autorów. Jeden to jest Austen Ivereigh, założyciel Catholic Voices, w tej chwili osoba No, można powiedzieć, że blisko związana z papieżem Franciszkiem, swego rodzaju taki, no powiedzielibyśmy, propagandysta tego pontyfikatu, biograf, autor takiej hagiograficznej niemalże biografii kardynała Bergoglio, papieża Franciszka, a także ksiądz James Martin, znany lobbysta L G B T, znany lobbysta politycznego ruchu homoseksualnego wewnątrz Kościoła. Można powiedzieć, że jeśli tylko coś się dzieje ze strony, nazwijmy to konserwatywnej, w Kościele, jeżeli jakiś kardynał czy jakiś duchowny w znaczący sposób wypowiada się o sprawach Kościoła z perspektywy ortodoksyjnej, a nie postępowej, zaraz ci dwaj autorzy pojawiają się na Twitterze i zaczynają swoją pracę. A może zacznijmy od księdza Jamesa Martina, którego aktywność była trochę mniej rozbudowana w dniu wczorajszym, ale warto zwrócić uwagę na dwa elementy, które się w jego wpisach pojawiły. Pierwszy to jest podważanie, jakby to powiedzieć, wiarygodności papieża Benedykta. Ten nieustannie wracający motyw, że skoro powiedział, iż e, przestając być papieżem, abdykując, nie będzie się wypowiadał w sprawach Kościoła, to powinien się tego trzymać. Tylko że można powiedzieć, że takie przywiązanie do Kościoła ma dwa aspekty, o czym pisaliśmy w Christianitas. To jest wierność i lojalność. I owszem, trzeba być lojalnym wobec aktualnie rządzącego w Kościele papieża, ale nie może to wyłączać wierności, która dotyczy przede wszystkim wierności wiary, tak? Wierności doktryny, wierności Chrystusowi. Wydaje mi się, że to jest główny powód, dla którego te wypowiedzi jednak Benedykta szesnastego stały się częstsze, tak? Czy to w sprawie nadużyć seksualnych, czy teraz akurat w sprawie celibatu. Oczywiście można się zastanawiać, dlaczego papież emeryt nie zareagował przy Amoris Laetitia, tak? Kiedy dopuszczano do tego, że niektóre kościoły pozwoliły na to, by osoby rozwiedzione w nowych świeckich związkach przystępowały do Komunii Świętej bez zachowania zwykłych zasad dyscyplinarnych. No wtedy mieliśmy dubia, mieliśmy akcję, można powiedzieć, działanie czterech kardynałów, bliskich współpracowników papieża. Być może Benedykt szesnasty nie uważał za właściwe wtedy wkraczać. Może nie było też jakiejś takiej propozycji, żeby mógł jakby aktywnie znowu jakiś, jakiś dać głos w Kościele. Tym razem może była taka propozycja, może to kardynał Sarah był inspiratorem tego działania. Wiem, że kardynał Sarah jest bardzo aktywny publicystycznie, wydaje książki, jeździ po świecie z wykładami, zachęcając do trwania przy tradycji katolickiej, niezależnie od trudności, jakie w tej chwili Kościół przeżywa. Więc James Martin od razu wysunął ten argument, że oczywiście każdy ma prawo odezwać się w sprawach Kościoła, no ale jednak skoro było obiecane, że nie będzie takich wypowiedzi ze strony papieża emeryta, to należałoby się tego trzymać. No to jest taki rodzaj szantażu, bo można powiedzieć, że Kościół się wali, Kościół się pali, wszystko się rozpada, ale papież powinien milczeć, papież emeryt, nie wypowiadać się. Różni teologowie, wszyscy mają prawo coś powiedzieć, łącznie z księdzem Martinem, ale papież emeryt nie może się wypowiedzieć. Ale to jest, jakby można powiedzieć, taki wstęp do, do tej wypowiedzi księdza Martina. Druga jest część tej wypowiedzi, można powiedzieć, ciekawsza, ponieważ Martin sugeruje, że tę wypowiedź kardynała Saraha i papieża Benedykta szesnastego może stworzyć jakiś rodzaj równoległego magisterium. Trzeba by się zapytać, równoległego do czego? Bo przecież papież Franciszek, zresztą wczoraj to potwierdził, nie zamierza znosić celibatu w Kościele katolickim, wprowadzać jego dobrowolności, a także no, dotyczy to różnych innych spraw, więc wobec czego ta wypowiedź Benedykta szesnastego i kardynała Saraha miałaby być równoległa? Chyba że ksiądz Martin zakłada, że dzisiejszym prawdziwym magisterium Kościoła nie jest to, co mówi papież, nawet mówi papież Franciszek, ale mówi jakaś taka postępowa szpica, tak? Ci, którzy prą do zmiany, oni są rzeczywistymi wyrazicielami e, nauczania Kościoła, zatem on sam, e, Austen, A, A, Austen Ivereigh, e, biskupi niemieccy i tak dalej, i tak dalej. I po prostu głos Benedykta szesnastego i kardynała Saraha jest konkurencją, jest e, głosem, który może, jakby to powiedzieć, odciągać kościelną publiczność od opinii wyrażanych przez postępowych duchownych, no takich chociażby właśnie jak, jak ksiądz Martin. Jeszcze jeden wątek pojawia się w jego wypowiedzi, który, na który trzeba zwrócić uwagę, że wypowiedź papieża emeryta oraz kardynała Saraha może podważyć jedność Kościoła. Można powiedzieć, że to kolejny kuriozalny argument, dlatego że jak w jaki sposób jedność Kościoła może podważyć a po prostu głos w debacie teologicznej, która się toczy. Chyba że nie jest ważne tak naprawdę dotarcie do prawdy, rozpoznanie najgłębszych pokładów katolickiej doktryny, ale rodzaj jednomyślności, który tak naprawdę jest spoiwem pewnej takiej korporacyjnej jedności, korporacyjnego, korporacyjnej integracji wszystkich sił Kościoła wokół papieża, tak? Czy wokół właściwie tych ideologów, którzy różne rzeczy papieżowi Franciszkowi zresztą imputują, że sądzi, chociaż wcale niekoniecznie sądzi. Właśnie coś takiego tutaj wydaje się, że mamy do czynienia. Bo gdyby na przykład papież Benedykt szesnasty i kardynał Sarah napisali książkę o tym, że to świetny pomysł, fantastycznie, znieśmy celibat, czy rzeczywiście wtedy też ksiądz Martin pisałby, że mamy do czynienia z rozbijaniem jedności? Wydaje się, że jedność, jedność rozumiana przez księdza Martina czy przez innych tego typu autorów jak on jest rozumiana jako zgodność z ich rozumieniem ducha tego pontyfikatu, tak? I e, można powiedzieć, że jedność nie jest rozumiana z jednością Kościoła w całych dziejach, z jego wiarą w wielu aspektach, najbardziej zasadniczych niezmienną, ale chodzi o taką jedność, m, która polega na bezwzględnym posłuszeństwie wobec Ojca Świętego, a nawet jeszcze bardziej wobec pewnego kościelnego mainstreamu i ducha, jakiego on wytwarza. A ten duch to mówi, że wszystko trzeba zmienić, tak? Trzeba wprowadzić kapłaństwo kobiet, trzeba znieść moralność wynikającą z prawa naturalnego i Biblii dotyczącą osób homoseksualnych na przykład i tak dalej, i tak dalej. Więc bardzo to są warte uwagi wpisy. Zachęcam, wejdźcie sobie na Twittera księdza Martina. Wszystko to na pewno jeszcze tam wisi i można sobie przeczytać. Jeśli chodzi o drugiego autora, to początek również jest kuriozalny. Znaczy właściwie wszystko, co pisał wczoraj, jest jedną wielką mistyfikacją. Poczynając od tego, że opierając się na pewnych pogłoskach, plotkach mających sugerować, że Benedykt szesnasty jest już w bardzo złej formie fizycznej i że z pewnością nie był w stanie napisać książki razem z kardynałem Sarahem. To powtórzyło się w dwóch lub trzech tweetach i przyznam szczerze, że trudno to przyjąć jako dobrą wolę. No nawet ktoś, kto jest już starym człowiekiem, może podać temat do takiej książki, czy swojej części książki, może dać szkic, który rozwiną jego sekretarze, może podyktować, może autoryzować jakiś tekst i prowadzić poprawki napisane według jego sugestii. Nie. Ivereigh twierdzi, że po prostu ktoś zmanipulował, źli konserwatyści zmanipulowali papieża Franciszka w sprawie celibatu i narzucili mu jakiś tekst. Zresztą pojawiła się taka plotka wieczorem, którą zaraz Ivereigh podchwycił, że papież Benedykt miał się wypowiedzieć, że nic nie wie o żadnej książce, nie pisał żadnej książki i że wszystko to jest wymysłem konserwatyst-, konserwatystów, lobbystów, wrogów papieża i tak dalej, i tak dalej, papieża Franciszka. Ostatecznie okazało się, że jednak Stolica Apostolska po prostu tę plotkę zdementowała, ale to tweet za tweetem Ivereigh produkował tego typu dezinformacje. Rzecz niesamowita, naprawdę. Można było to czytać i przecierać oczy. Drugą kwestią taką merytoryczną była próba wmówienia odbiorcom i no, katolickim odbiorcom, zresztą reprodukowana potem też przez media niektóre katolickie, że tak naprawdę Benedykt szesnasty razem z Konstytucją Anglicanorum Coetibus, czyli tę tworzącą ordynariaty dla Anglikanów wracających do Kościoła katolickiego, zniósł celibat. Taka była sugestia, wypreparowany fragment z konstytucji, który miał sugerować, że oto w dwa tysiące dziewiątym roku Benedykt szesnasty godził się na zniesienie celibatu, a teraz nagle, prawdopodobnie zmanipulowany przez kardynała Saraha, się przeciwstawia swojej własnej opinii, mówiąc o księżach drugiej kategorii, tych właśnie, którzy mieli być wyświęcani, no, ci żonaci, powiedzmy, księża. No tylko że sprawa wygląda tak, że Anglicanorum Coetibus bardzo konkretnie opisuje sytuację duchownych czy mężczyzn, którzy w Kościele anglikańskim pełnili funkcje kapłańskie, diakońskie, biskupie i ich sytuację przejścia z anglikanizmu do katolicyzmu. Można powiedzieć, że oczywiście Kościół katolicki nie uznaje tych święceń, ale konstytucja pisze, że każdy przypadek taki będzie rozpatrzony osobno, tak? To znaczy będzie rozpatrzone osobno, co ma się stać z tymi osobami, które pełniły funkcje duchowne w Kościele anglikańskim, kiedy przejdą do Kościoła katolickiego. I z zasady było tak, że Rzym pozwalał, wyświęcał na nowo w ważny sposób tych, którzy pełnili funkcje księżowskie czy biskupie w Kościele anglikańskim, wyświęcał na nowo w Kościele katolickim i pozwalał im zachować rodziny. Nie dotyczyło to biskupów. Biskupi byli w pewnym sensie degradowani, to znaczy mogli otrzymać święcenia kapłańskie, dostawali jakieś takie tytuły honorowe, kanonika, czy jakiegoś dziekana, czy, czy tego typu funkcje, ale otrzymywali jakby te święcenia po prostu prez, prezbiteratu. Tylko że to nie wprowadza żadnej nowej zasady. Nie jest tak, że teraz w ordynariatach anglokatolickich mamy do czynienia z żonatymi księżmi masowo. Nie. Teraz już wszyscy kandydaci do kapłaństwa w ordynariatach anglokatolickich są wedle obyczaju rzymskiego celibatariuszami. Tamta sytuacja była, można powiedzieć, sytuacją zupełnie wyjątkową, nie tworzącą nowej zasady, nawet w sposób lokalny, tak? Tymczasem Ivereigh próbuje sugerować, że Anglicanorum Coetibus otwiera drogę do jakiejś takiej zasady wyświęcania żonatych mężczyzn, którą można by przenieść do Amazonii. Został za to na Twitterze od góry do dołu przez wielu komentatorów skrytykowany, nie odniósł się do tego bezpośrednio, za to wymyślił nowy pomysł, że skoro tak, to dlaczego nie mamy wyświęcać owych vir probati, tych wypróbowanych starców, nie mamy ich wyświęcać wedle obrządku wschodniego. Można powiedzieć, że niesamowicie instrumentalne traktowanie całej tradycji wschodniej, tylko po to, żeby jego było na górze, tak, żeby wykazać, że oto w ten sposób można zadziałać i wyświęcać żonatych mężczyzn dla Amazonii. Zwróćmy jednak uwagę, że cały ten problem wyświęcania w Amazonii żonatych mężczyzn jest bardzo problematyczny, ponieważ Niemcy w szczególny sposób sugerują, żeby wyświęcać diakonów stałych, których w Niemczech jest kilka tysięcy. Natomiast w Amazonii nie ma ich praktycznie w ogóle. Także jaki jest sens wprowadzać tego typu pomysł dla Amazonii, skoro on w żaden sposób nie będzie tam realizowany? Znaczy cały pomysł jest po prostu w ten sposób skonstruowany, żeby móc przeprowadzić pomysły będące jakiegoś rodzaju rozwiązaniem tymczasowym na brak kapłanów w Niemczech, czyli że wprowadzać do stanu duchownego świeckich mężczyzn, ojców rodzin, mężów swoich żon. I te dwa przykłady, te, ta aktywność księdza Jamesa Martina i Austena Ivereigha jakby dobrze pokazują, w jaki sposób zwykle rozgrywane są w internecie, w mediach społecznościowych przez pochlebców papieża Franciszka różne, nazwijmy to, akcje konserwatywne w Kościele. Oczywiście problemem jest to, że papież Franciszek tutaj akurat zareagował, może też nie tak do końca jednoznacznie, ponieważ zostawił sobie taką furtkę, że gdzieś w jakichś odległych krainach na Pacyfiku może będzie potrzebne jednak wprowadzenie lokalnego wyjątku od zasady rzymskiej, czyli od zasady celibatu, ale dosyć jednoznacznie wypowiedział się za celibatem, ale bardzo często zwyczajnie pozwala na harce takich różnych ludzi, którzy widzą w nim nadzieję na rewolucję w Kościele, taką całkowitą rewolucję. I no to, to też nie, niestety nie buduje takiego zaufania, tak, do tego, że jakiekolwiek dementi papieża będzie, będzie cokolwiek znaczyło, bo nawet to dzisiejsze, to dzisiejsze, to wczorajsze dementi dotyczące celibatu i ewentualnie jedynie ograniczenia, bardzo ograniczonego jakby to powiedzieć, ograniczonego wycofywania tej reguły w obrządku rzymskim. Niestety moim zdaniem nie oznacza zbyt wiele ani zbyt dobrego, bo już i wcześniej mieliśmy różne wypowiedzi papieża, który zapewniał, że oczywiście nic się nie dzieje, a potem sprawy się toczyły według myśli postępowców. W każdym razie zachęcam do oczekiwania na tą książkę, mam nadzieję do czytania, jeśli ktoś może czytać po francusku czy po angielsku. Myślę, że to będzie radość dla katolickich serc ta lektura. Oczywiście warto zawsze krytycznie się też przyjrzeć różnym wątkom, ale no jest to rodzaju taki, można powiedzieć, czyn. Znaczy taka, taki marazm mamy dzisiaj w kościelnym mainstreamie, że można powiedzieć, że papież Benedykt i kardynał Sarah jakby poruszyli tą mętną wodę w tej kościelnej sadzawce i, i bardzo dobrze, bardzo dobrze. Potrzebna jest żywsza dyskusja wokół tego, co siłowo właściwie starają się przeprowadzić niektórzy biskupi, szczególnie biskupi języka niemieckiego, i aktywność kardynała Saraha i Benedykta szesnastego jest w tej chwili rzeczywistym wkładem do dyskusji.